Witajcie kochani. Kolejna wojna. E, znów jakiś rosyjskojęzyczny sojusz. E, Sherl. Wojna z leczeniem, także jak dla mnie jedna z najtrudniejszych. E, z tym, że ten sojusz nie jest zbyt silny. E, tak przynajmniej na pierwszy rzut oka, nie? No dobra, wybierzmy kogoś nie za silnego, nie za słabego, żeby nie było lipy. No i Teluria na środku, więc weźmiemy sobie czerwonych z pomocą niebieskich. Na tego bohatera Tyra bodajże, tak? Tyr. No i co? Najwięcej żółtych, fioletowych. Zrobimy diamencik. Czerwone się złożyły dzięki temu na Telurię. Pięknie. Nie zapowiadało się jakoś szczególnie. Na razie nikt nie uderza, więc nie ma potrzeby, żeby Grazul odpalała. Wszyscy w miarę zdrowi i nie potrzebujemy ochrony przed żadnymi efektami. O, tu niebieskie ładnie się złożyły. Odpala Magni. Ten Tyr też zaraz odpali. Trzeba się leczyć. Złożone. Znowu czerwone ładnie weszły w kombie i teraz niebieskie w kombie. Dużo fioletowych. Od, odparliśmy efekt. No i co? Niebieski June zaraz będzie odpalał. Spróbujemy go zmieść. No, prawie się udało. Tu mamy niebieskie pod Magnim, więc to nam wystarczyło. Na Juna nie ma, <laughs> nie, nie ma niestety klocka. Złapiemy ten czerwony klocuszek w środku. I teraz te dwa czerwone, jeden niebieski. Uleczyli niestety Juna z powrotem. Królowa nas chroni. Odpalamy Grazuli na lewej stronie. Dwóch czerwonych naszych bohaterów. To troszeczkę, troszeczkę tutaj go nadszarpnęło. Dobra, stracił ten efekt ducha, więc możemy spróbować go ciachnąć. Mamy pod nim niebieskie klocki, więc Ryszard poszedł na Juna. Mamy niebieskie klocki pod Junem. No, brakuje, brakuje, widzicie. Tej kropki na D tak zwanej. Puścimy czerwone w próżnię, nie? O, tu się złożyły, to ładnie. I znowu. Dobra, wszyscy odpaleni. Niestety June też odpalony, ale królowa nas ochroni. Yy, I co? Grazul spróbujemy chociaż Ryszarda wyeliminować.
No i udało się. Wszyscy polegli, zwycięstwo. Dobrze, do, dobre otwarcie. Hmm, tutaj następny zawodnik. Nie za silny, nie za słaby. Hmm, Kaszrek na środku. Jest fioletowy ten kapitan, więc biorę żółtych. No i co? Chyba, chyba weźmiemy fioletowych na, na, jako drugich. A nie, czerwonych jednak. Widzicie, było to wczoraj, ja już nie pamiętam <laughs> ustawień drużyny. Jednak ten Keszek yy, tu mnie mie- mierził nadal. Jest trochę czerwonych klocków. Także spróbujemy nabić. Jest trzy klocki, więc jeśli się zdecydujemy. Ach, tu weszły. I mamy trzy klocki na Keshreka, czyli jest pokonany. Przy okazji Elena odpala. I jeszcze czerwone. Ładnie z tymi czerwonymi tu wyszło. Walimy i na ripoście powinien się ten kapitan nam wysypać. Pięknie. Jakiś efekt nam dał, nie negatywny, ale Vivica to wszystko wyczyści. Niestety Sonia czyści nam ripostę, czy tam kontratak, jak to zwał. Dobra, żółte na Sonię, dziękuję. Nasi bohaterowie walą w Leonidasa. No i to już wydaje się tylko kwestią czasu. Chociaż Vivica straciliśmy właśnie. Pięknie, trafił ją June. Nie uniknęła tym razem. Ładnie, dziewięćdziesiąt osiem punktów następne zwycięstwo. Tu trzy tysiące, Teluria co prawda, ale no chyba to za, yy, za słaby jednak przeciwnik, trzy tysiące. To nie na te drużyny. No dobra, weźmiemy kogoś takiego około czterech tysięcy. Z czerwonych się już wypstrykaliśmy, więc bierzemy ekipę niebieską z dodatkiem żółtych. No i co? Ładnie żółte są. Dwa złożenia, co prawda to mało, żeby uruchomić naszych bohaterów. Podobnie jak niebieskie. Dwa złożenia to jest za mało.
No i teraz trzeba coś naciągnąć. Mm-hmm. Tu zielone, może coś wejdzie. Weszły czerwone, żółte się ustawiły, ale Melendor w tym czasie leczy i ten niebieski bohater też leczący. Jeszcze Ryszard leczący. Mocno lecząca ekipa, plus jeszcze leczenie na wojnie. To naprawdę trzeba mieć huknięcie, żeby ich pokonać. Dobra, June odpala, ktoś zginie. Zginął Leonidas niestety. No ale co, dajemy Justice i Magni. Próbujemy zdjąć tanka, dobra. Teraz nie wiem, czy nie trzeba było któregoś z leczących trafić tym Magnim, bo to i tak niewiele dało na Azlara. Chociaż może to był dobry wybór. Dobra, teraz się będą leczyli. Leczymy, zrzucamy trochę klocków niepotrzebnych. Rzucimy chaos. Myślę, że zielony chaos też wypuścimy, bo to na razie nic tu się nie składa. Prawie było, prawie było, nie? No ale zawsze brakuje, brakuje ciut. Teraz ten odpali, na szczęście to jest leczenie w czasie, nie od razu. Także jest szansa jeszcze przed, yy, przed tym, zanim się uleczą, jeszcze ich ciachnąć, ale widzicie, co się tu dzieje. Prawie mnie zamordowali, no. Dobra, po, pozbędziemy się atakującego, mamy diamencik, więc pozbyliśmy się też jednego leczącego, tu leczenie, ale dwóch magnich powinno wystarczyć na to, żeby go załatwić. Jakby co, mamy trzy klocki pod nim. A widzicie, jaki twardziel. Trzy żółte klocki na szczęście załatwiły już sprawę. Także trzy zwycięstwa. Ładnie, ładnie poszło. No i co, zapraszam na następne uderzenia. I kolejne uderzenia. Yy, troszkę wojna, widzicie, na naszą korzyść mocną. No i co, nie bardzo jest w kim wybrać, także <laughs> pierzemy znowu tego samego gościa, którego wcześniej udało się pokonać. Co, została mi fioletowa i zielona drużyna i zbieranina tak naprawdę. Yy, więc wezmę tu sobie fioletowych i na doczepkę dwóch Elkanenów.
Zobaczymy, jak to pójdzie. No są kilka zielonych klocków, trochę fioletowych. Najwięcej czerwonych tym razem, ale fioletowe się naciągnęły pięknie. Ach, to do góry. To był błąd chyba, no ale zobaczymy. Trzy na Leonidasa. Prawie, że wystarczyło. Keshrek niestety go uleczył. Także trzeba chyba priorytet wziąć na, na tego leczącego. No, jednak postanowiłem tego Leonidasa ściąć do końca. Znowu fioletowych mamy, mamy parę zielonych klocków. Kapitan Sargasso bodajże odpala. Riposta od Obakana, ale niestety znowu Keshrek odpalił. No dobra, trzy klocki pod kapitanem powinny, no już może teraz nie wystarczą. A wystarczyły, dobra. I tu pięknie się złożyły jeszcze fioletowe. Także teraz Sonię z Keszrekiem pożegnamy. Nie strzelam w Mariannę, bo ona jest w stanie tam uniknąć tego, więc strzelam ją w, w tych łotrzyków. Staram się w ostateczności. Sonia zatruta, dlatego ją zostawiłem. No ale widzicie, ładnie o, obaj Elkany, Elkanynowie yy, trafili. No ale teraz trzeba klocki pod nią, z uwagi na to, że leczenie, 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 nie? Każde klocki gdzieś na bok to dobijają bardzo to leczenie, widzicie. Nic się nie stało praktycznie, a ona już się leczy. No co, diamencik się złożył ładnie i odpali zarówno Elkany, nie Elkanen, Obakan i Sartana. No to myślę, że przy tym zdrowiu to już wystarczy. Ciach i ciach i pokonany. Po raz drugi. Zastanawiałem się nad tym Nikolajem, ale coś tak ta Teluria mnie e, <laughs> przegoniła od niego. U, u pandy Matka Mróz mnie przyhamowała. No i tu się długo zastanawiałem, aż w końcu postanowiłem jednak na Telurię. No nie bardzo było w kim wybrać. Jednak Telurię i spróbujemy tą Telurię załatwić zielonymi. Z dodatkiem fioletu, czyli tych, których mamy najsilniejszych w tej chwili.
Zobaczymy, jak pójdzie przeciwko Aleksandrze. Fioletowych jest, widzicie, klocków, zielonych malutko, fioletowe pod Telurią. Nie chciałem dużo w nią strzelać z uwagi, żeby jej nie odpalać. No i nie wiem, czy nie powinienem jednak mojej Domincji ubrać w kostium do tego, zapomniałem. Tak by otruła i byłoby troszeczkę łatwiej. Czekam z Rigardem, aż Teluria odpali, żeby znieść ten efekt wolniejszej many. Właśnie teraz. Jego Ryszard niestety teraz odpala i to może nie problem duży, no ale uleczył. Zaraz pomoc polowa i wszystko od nowa. Pięknie tu wszedł jakiś krytyk w Magniego i trzy klocki wystarczyły, żeby go zmieść. Także pierwsza wyrwa w murze. Unik Margaret pięknie. Widzicie, to jest ten łotrzyk właśnie. Zrobiła unik i z tego ataku nic nie wyszło. Dobra, podciągniemy fioletowe. Jeden w pustkę, żeby jak najwięcej many. Teraz combo w Telurię. Nie odpaliła na szczęście, więc Rigard zdejmuje nam efekty i wszystko w Telurię. Udało się ją trzasnąć. No i teraz już powinno być znacznie łatwiej. Melendor nas wyleczy. Zielone w próżnię. Nabijamy sobie umiejętności. Scarlett na wykończeniu, ale znowu pomoc polowa. Masakra. Ta pomoc polowa jest przegięcie w tych wojnach, naprawdę. Wydaje ci się, że już wygrałeś, a tu niespodzianka, uleczamy. Dobra, teraz ładne kombo zielone. Scarlett yy, atakuje. Skupiamy się na Rigardzie z uwagi na to, że Scarlett jest łotrzykiem i właśnie robi uniki. Więc przede wszystkim Rigard do wykończenia. Nie wiem, czy się uda teraz Domincją. No nie udało się. Więc puszczamy chaos. Tu może wejdzie fioletowy. Wszedł, ale już wcześniej wystarczyło na niego. Więc teraz już skupiamy się na niej. Nie ma potrzeby leczenia używać. O, i wystarczyła Domincja. I pokonany.
No i ostatni atak nam został. Ze zbieraniny to myślę, że dobitka będzie dobrym pomysłem tutaj. Dość mocna drużyna mimo wszystko została. No i co, kapelusznik tam jest, więc weźmiemy sobie czerwonych. Jeszcze paru nam tu zostało. Yy, myślałem, żeby wziąć mono czerwonych, ale z drugiej strony pomyślałem, że dobrze będzie chyba odmienić ten kolor mimo wszystko. Przy czerwono, czerwone mono jeszcze czterogwiazdkowych bohaterach, no to może się to zakończyć tragicznie, jak nie będzie klocków, więc stwierdziłem, że wezmę szybkiego Jafara i blokującego odpalenie umiejętności Proteusza. No i to był chyba dobry wybór, bo widzicie zielonych klocków sporo, a fioletowych jeszcze więcej. Oczywiście miałem na myśli fioletowe, już kolory nawet mi się mylą od tego. No i co, Proteuszem blokujemy i trujemy tamtą stronę. Załatwimy może Sabinę, jak się uda. A tu piękne kombo w tego Malusiego. I odjechał. Trochę czerwonych. I próbujemy. To Misandra bodajże jest. Próbujemy ją wyeliminować. Niestety się leczą i to dziwne, ponieważ to leczenie nie wpłynęło chyba na efekt od Jafara, gdzie nie powinna się Sabina wyleczyć. Jeśli dobrze pamiętam, sprawdzę sobie to, ale wydaje mi się, że powinna mieć jakoś ograniczone albo w ogóle nie, nie leczyć się, no ale trudno. To i tak im już nie pomoże, jak widać. Obniżona obrona u Misandry i moich trzech bohaterów odpalających to już chyba wystarczy. Tak jest. E, także powiedzmy pięć zwycięstw i jedna dobitka. To już jest koniec wojny, więc ten wynik już się nie zmieni, bo to już są wszystkie ataki już oddane. Obejrzyjcie sobie. Także znowu jestem najlepszy i wojna na sto procent wygrana. Pozdrawiam e, tych przeciwników z Sherla. E, I co? Zapraszam Was e, za chwilkę na podsumowanie. Do zobaczenia za moment.
I oto nagrody za wojnę. Tym razem zwycięstwo. Miażdżąca przewaga. No ale widać po ekipach, no nie za silny ten sojusz był. Prawdopodobnie też nieduże zaplecze mieli. Najlepszy mój wynik od przeciwników Aleksandr najlepszy. My wszystkie ataki wykorzystaliśmy, przeciwnicy jeszcze sześciu ataków nie wykorzystali na dodatek, no ale to nic by nie zmieniło, nie? Także cieszy zwycięstwo, cieszy wynik. Pozdrawiamy przeciwników. Dzięki za obejrzenie. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!